Zastanawialiście się kiedyś, czy robak, miesiąc z kalendarza, kolor czerwony i galaretka, a być może także i flaga Polski mogą mieć ze sobą coś wspólnego? Jeśli nie, zapraszam do krótkiej ciekawostki na ten właśnie temat. Tematem dzisiejszego odcinka jest mały robaczek, któremu sporo zawdzięczamy, a o którym mało kto słyszał. Wszystko zaczyna się od niepozornej rośliny, tak bardzo pospolitej, że nikt na nią obecnie nie zwraca uwagi. Ta roślina jest przysmakiem pewnego owada, którego poczwarki żerują na jej korzeniach. Zarówno roślina, jak i owad noszą tę samą nazwę – czerwiec. Właściwie, by być rzetelnym, ta roślina nazywa się czerwiec trwały, a owad to czerwiec polski. W szóstym miesiącu każdego roku jego poczwarki mają kolor, no właśnie, czerwony. I wtedy właśnie były zbierane przez naszych przodków, by uzyskać z nich czerwony barwnik. Tak, to właśnie w czerwcu odbywały się żniwa czerwca trwałego i zbiory czerwca polskiego w kolorze czerwonym. Jakkolwiek wszystkie te nazwy się ze sobą łączą, trudno dojść, która z tych nazw była pierwsza, a które od niej pochodzą. Większość historyków uważa jednak, że to czerwiec polski, czyli owad, jest wzorcem i to od niego zyskały swe nazwy miesiąc, czerwiec, kolor czerwony i roślina czerwiec. Proces pozyskiwania barwnika z owadów wyglądał następująco. Uprawiano wielkie pola z czerwcem. W okolicach miesiąca czerwiec roślinę wyrywano, otrzepywano z owadów i wsadzano z powrotem w ziemię. Owady zaś suszyły się na słońcu bądź w piecach. Podobno zapach takiego czerwca suszonego był słodki, aczkolwiek niezbyt przyjemny. Ostatnim etapem było proszkowanie wysuszonych owadów. Warto nadmienić, że czerwiec był jednym z głównych towarów eksportowych Polski. Nie było na świecie żadnego innego barwnika o tej samej barwie, więc polska szlachta i kupcy zarabiali mnóstwo pieniędzy na uprawie i handlu czerwcem. Zygmunt Gloger, historyk, który zajmował się Polską, zwracał na to uwagę, że w Polsce dominującymi barwami była biel, która królowała na wsi, i czerwień, którą przywdziewało na siebie rycerstwo. Dowodzi on też, że to właśnie było przyczyną przyjęcia biało-czerwonych barw na godle i fladze naszego narodu. Czy tak w istocie było, trudno obecnie powiedzieć. Na koniec jeszcze jedna rzecz, która była wspomniana na początku. Galaretka. Obecnie czerwca nie używa się już w barwieniu tkanin. Wciąż jednak używa się go jako barwnik spożywczy do barwienia między innymi czerwonych galaretek. Symbol takiego barwnika jest nam znany i możemy go znaleźć na wielu różnych produktach spożywczych. E sto dwadzieścia. Jest on uzyskiwany z czerwca kaktusowego, który mieszka w Meksyku i jest bardziej wydajny od czerwca polskiego. To już koniec ciekawostki o czerwcu. Mam nadzieję, że się Wam podobała. Jeśli tak, zasubskrybujcie nasz kanał, by poznać więcej ciekawostek o otaczającym nas świecie. Do usłyszenia.